Nie wiem, w sumie nie przeszedł mi drogi, tylko za zatrzymałem się, żeby sobie
Dobra, nie stresuj się.
No to uciekł. To za tak jak tego
Tak, proszę państwa, sytuacja jest dynamiczna. Jedziemy na ten wulkan. To będzie, kurde, przygoda. To będzie niezła przygoda, niezła wyprawa. Nocna. Z filmami może być oczywiście ciężko. Będziemy pewnie musieli włączyć night vision. Night vision, kurde, w tym. W kamerze. Ale zdjęciowo będziemy mogli poszaleć, nie? Oby. Oby była pogoda, oby były gwiazdy widoczne.